No widzowie, ja jestem Orłodyl, a w dzisiejszym odcinku już po raz szósty raz będę oceniać konta moich widzów. Jeżeli ty byś chciał wystąpić w następnym takim odcinku, to zostaw suba, łapkę w górę, napisz swój nick z gry oraz e, nazwę swojego klubu, no i też I D tego klubu, abym po prostu mógł, mógł go znaleźć. Zapraszam Was na mój serwer Discord i no a teraz lecimy z odcinkiem. A więc pierwszą osobą jest tutaj właśnie Spokój Grabarz A dziewiętnaście i ma on trzy, prawie trzydzieści dziewięć tysięcy pucharków. E, Liga solo myślę, że jest dobra, no bo no ja też taką mam, tylko że na drużynowej. Trójki według mnie też spoko. Solo duo ok. E, no mamy tutaj dużo nawet tych dwudziestych piątych i nawet jest dwudziesta szósta na Franku. No konto nawet całkiem spoko. Chociaż no, tu mamy ten, no, to jest, każdy jest tam powyżej piętnastej rangi bity. E, mogło, w sumie mogło być trochę więcej tych dwudziestych piątych, nie wiem, takie dwie może, ale według mnie też może być nawet spoko. Postacie też są dobre. Więc oceniam to konto osiem na dziesięć i teraz lecimy dalej. Kolejna osoba to Filipek trzydzieści i ma on trzy, szesnaście tysięcy pucharków. E, no, jakby to nie jest jakieś mega dużo, ale trzeba też brać to pod uwagę, że może, nie wiem, zaczął, e, później niż ja czy coś. No trójki myślę, że jak na te pucharki całkiem spoko. E, no liga tutaj by się trochę przydało wyżej. E, solo duo myślę, że nawet git. I nie ma tutaj dwudziestej piątej rangi żadnej. E, ale każdy jest bity na powyżej dziesiątą, więc to też ta, za to też plus. No i oceniłbym to konto sześć i pół na dziesięć i teraz lecimy dalej. Następna osoba, e, to jest Adamix dwa i osoba ta ma piętnaście tysięcy pucharków. Y, trzy, te winy na trójkach myślę, że całkiem spoko jak na te pucharki. Duo solo no też mogą być. E, no tak jak, e, mówiłem też w tamtym koncie, e, liga mogła być by trochę wyższa. I tutaj też nie mamy dwudziestej piątej rangi, ale jest dwudziesta trzecia, więc nawet spoko. I ten. No, konto w miarę może być. Oceniłbym to konto pięć i pół na dziesięć. Lecimy dalej. Następna osoba to Orzeszek sześć sześć i no to konto ma cztery tysiące pucharków. No trójki no to osiemdziesiąt dwa. Więcej jest solo i duo, e, zwycięstw. I tutaj nie ma niestety dwudziestej rangi. No jest to konto trochę słabsze, ale tak jak już mówiłem wcześniej, może ktoś, nie wiem, dopiero zaczynać też.
No i generalnie oceniłbym to konto takie cztery i pół na dziesięć, ale powodzenia Ci życzę w dalszym wbijaniu pucharków. Następna osoba to osoba o niku Zmywarek i ma on, e, trzysta trzydzieści zwycięstw na trójkach. No solo i duo, jak na te pucharki, myślę, że nawet git. E, no liga mogła być by trochę wyższa. I tutaj jest dwudziesta ranga i jest to tylko jedna ranga. No generalnie, tak jak ja też już mówiłem wcześniej, może ktoś dopiero zaczął, więc oceniłbym to konto pięć na dziesięć i powodzenia Ci życzę też w dalszym rozwoju. Generalnie widzowie, w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Generalnie to było dosyć sporo tych komentarzy, bo było aż, y, no dwadzieścia sześć komentarzy łącznie było, więc po prostu jeżeli kogoś tutaj nie oceniłem, to ocenię go po prostu w następnym odcinku z tej serii. No a ja się z wami żegnam, siemano.